Anka niby tak się przejmuje Kaśką i tym, co Kaśka robi, co Kaśka bierze i tak dalej. A prawda jest taka, że największą ćpunką w całej klasie jest nie kto inny, jak właśnie Ania.
Co ty w ogóle gadasz? Wysoki sądzie, to są kłamstwa!
Ale na razie uspokój się i nie przerywaj.
Właśnie, nie przerywaj.
Ale proszę, abyś zwracała się tylko i wyłącznie do sądu.
Znaczy, do pani mam mówić, tak?
Tak, masz mówić do mnie.
Dobrze? W takim razie już teraz będę wszystko do sądu mówiła.
Opuść ręce, to poważniej wygląda i powiedz, na jakiej podstawie twierdzisz, że Ania Witkaczak bierze narkotyki.
Moi starzy i starzy Anki znają się od zawsze. No i my we dwie tak samo. I wszędzie, na każdej imprezie byłyśmy razem. Ja nawet pamiętam imprezę, na której Anka pierwszy raz trawkę paliła. Więc jak teraz słyszę takie głupoty, że ona tutaj będzie Kaśkę od narkotyków ratowała, to mi się śmiać chce. Pewnie sama ją w to bagno wciągnęła.
A co masz na myśli?
No, chodzi mi o to, że Anka jako pierwsza dała Kaśce dragów. No bo, no bo widzisz sąd, bo to jest tak. My się zazwyczaj trzymaliśmy razem, znaczy paczką, czyli ja, Anka, Piotrek, no i generalnie tak. No, a Kaśka to taka przybłęda jeszcze, szczerze powiedziawszy, bo ani kasy nie ma, ani nic. No i my tak za bardzo za tym nie byliśmy, żeby ona tam się z nami kumplowała. No ale jak Anka się zlitowała, no to co będziemy? No i oczywiście od tamtego momentu już Kasia wielce wpatrzona w Anię, jak w nie wiadomo co.
Weź se już daruj, co?
A co, ze schodów mi zrzucisz? Błagam. Ona się teraz oburza, Wysoki Sądzie, ale prawda jest taka, że jak Anka mówiła skacz, to Kaśka skakała. Wszystko by dla niej zrobiła. Więc jak pewnie znam Ankę, no to dała Kaśce dragów i ta oczywiście wzięła. Przecież nigdy jej nie odmawiała. Hm.
Wysoki sądzie, czy ja mogę coś powiedzieć?
Proszę.
To wszystko, co ona mówi, to są kłamstwa! Ja nigdy w życiu nie brałam żadnych narkotyków. A już tym bardziej nikomu ich nie proponowałam. Ona zawsze chce mnie upokorzyć przy każdej okazji. Nie może znieść tego, że jestem od niej lepsza we wszystkim. I to, że mam lepszego chłopaka. Jesteś żałosna.
Ja jestem żałosna. To wyobraź sobie, że ten twój lepszy chłopak od jakiegoś czasu jest też mój.
Piotrek, powiedz, że to nieprawda.
Wyluzuj, mała. Nie wiesz, że ja mam duże potrzeby i słabą siłę woli? Nie, nie rób z tego od razu takiej afery.
Ale proszę o spokój. Aniu, proszę wstań. Czy mam postawić przy tobie policjanta?
Przepraszam.
Usiądź. I dosyć już tej dyskusji. Czy są pytania?
Tak, jeśli można, Wysoki Sądzie. Proszę świadka, ja mam jedno pytanie.
Nawet zakładając, że jest tak, jak pani mówi, że to pokrzywdzona wciągnęła oskarżoną w te narkotyki, to proszę mi wyjaśnić jedną rzecz. Dlaczego później przekonywała ją, żeby przestała brać?
Anka jaka jest, taka jest. Ale ona ma wszystko pod kontrolą. I branie dragów też. No a Kaśka, hm, ona nie jest tak silna. Zresztą w ogóle ostatnio chodziła jakaś dziwna. No i pewnie Anka się wystraszyła, że jak Kaśka się załamie, to wszystko powie. I wyjdzie na jaw, że Anka też bierze. Zresztą, odkąd pamiętam, to Anka lubiła zgrywać taką świętą. Albo się charytatywnie udzielała, albo w jakichś samorządach szkolnych, bądź innych takich. Hmm. A i tak wszyscy wiedzą, jaka jest. Fałszywa.
A ty jesteś mściwą kłamczuchą.
O co ja prosiłam, Aniu?
Przepraszam, Wysoki Sądzie.
Ale jak zwracasz się do sądu, to należy wstać.
Przepraszam, Wysoki Sądzie.
To pomaga się uspokoić, wierz mi. Czy do świadka są pytania?
Nie, już więcej nie mam, dziękuję.
Ja również nie mam. Dziękuję.
Dziękuję, Monika, możesz usiąść. A na salę poprosimy pana Marka Lenkowskiego.
Świadek Marek Lenkowski.
Proszę podejść do barierki i proszę się przedstawić.
Marek Lenkowski, Wysoki Sądzie. Jestem ojcem Kasi.
Ile pan ma lat i gdzie pan mieszka?
trzydzieści osiem. Razem z córką mieszkam w Poznaniu.
A czym się pan zajmuje?
Jestem robotnikiem. Pracuję na budowie.
Ponieważ oskarżona jest pana córką, przysługuje panu prawo do odmowy składania zeznań. Chce pan zeznawać?
Tak, chcę zeznawać.
W takim razie pouczamy obowiązku mówienia prawdy. Co pan wie w tej sprawie?
Przede wszystkim chciałbym z tego miejsca przeprosić za to, co Kasia zrobiła. To jest dobra dziewczyna. Dlatego jak zadzwonili do mnie ze szkoły i powiedzieli, że ona zepchnęła ze schodów koleżankę, to nie mogłem w to uwierzyć. Ona na pewno nie chciała tego zrobić. Ona po prostu jest ostatnio trochę zagubiona. Dlatego chciałbym prosić sąd, żeby została potraktowana łagodnie.
A co to znaczy, że Kasia jest ostatnio zagubiona?
To znaczy, ostatnio sprawia trochę problemów. Buntuje się, jak to nastolatka w tym wieku, wiadomo. Kiedy ją o coś proszę, to nie chce słuchać albo pyskuje. No i to jej imprezowanie. Wychodzi z domu kiedy chce, wraca kiedy chce.
No właśnie, a propos tego imprezowania, tak jak pan to nazwał. Czy zdaje pan sobie sprawę, że w faktach jest opinia, opinia biegłych psychiatrów, którzy stwierdzili u pana córki objawy uzależnienia od narkotyków?
Tak, słyszałem, ale nie wiem, co o tym myśleć. Nie mogę w to uwierzyć. Ona jakoś ostatnio, no, nie wiem, no, nie zauważyłem, żeby jakoś dziwnie się zachowywała. Nawet pytałem, czy bierze te narkotyki.
I co odpowiedziała córka?
Powiedziała, że nie bierze, że psychiatrzy na pewno się pomylili. Zresztą ja tak naprawdę to ja nie wierzę tym psychiatrom. Oni zawsze coś wymyślą, że człowiek ma jakieś problemy, kiedy tak naprawdę ich nie ma. Zresztą dla mnie liczy się słowo mojej córki. Skoro Kasia powiedziała, że nie bierze tych narkotyków, to mi to wystarcza. Chociaż to imprezowanie to jest taka sprawa, która wymknęła się najbardziej spod kontroli.
No ale próbował pan porozmawiać o tym z córką?
Tak, powiedziałem, żeby trochę przystopowała z tymi imprezami. No ja, ja rozumiem, że ona jest młoda i chciałaby się jeszcze wyszaleć. To jest taki wiek, ja, ja to rozumiem, ale po prostu mogłaby pomyśleć o swojej przyszłości. Znaczy w sumie zdała do następnej klasy, ale oceny się pogorszyły. Ja zawsze się starałem, żeby jej było jak najlepiej, zwłaszcza po śmierci, po śmierci żony.
A kiedy doszło do śmierci pańskiej żony?
Dwa lata temu. To był wypadek. Patrycja wpadła pod tramwaj.
Mhm. I jak ta śmierć pańskiej żony wpłynęła na zachowanie córki?
Była bardzo dzielna. Pomogła mi bardzo, bo ja, prawdę mówiąc, załamałem się. No ale jakoś wyszedłem na prostą. I miałem nadzieję, że może i ona jakoś poradziła sobie z tym. Ale no z tego, co widzę, to jednak dopadło ją to w końcu i, i z tego chyba wzięły się wszystkie problemy i to, że zepchnęła Anię ze schodów. Zresztą ja mam nadzieję, że Ania jednak to rozumie, bo powiedziała mi, że nie ma pretensji o to do, do Kasi. Nawet mi powiedziała, że po prostu tylko się martwi o nią. Ja bardzo się cieszę, że, że Kasia ma taką przyjaciółkę.
Ale ona nie jest żadną moją przyjaciółką.
No ale przecież trzymałyście się razem. Powiedziałaś, że Anka jest super, że to jest najlepsza koleżanka, jaką kiedykolwiek miałaś.
No i co z tego, ale teraz to już nie chcę jej w ogóle znać.
Ale co się stało? Dlaczego? Czy to ma coś wspólnego z tym kwietniowym wyjazdem? O co tutaj chodzi?
Tato, po co ty tu w ogóle o tym mówisz?
Kasiu, proszę wstań. Powiedz, czemu się w taki sposób zachowujesz? Czemu przerywasz?
Przepraszam bardzo.
Usiądź. O jakim kwietniowym wyjeździe przed chwilą pan mówił?
Kasia w kwietniu pojechała ze znajomymi na weekend nad jezioro. Między innymi tam była Ania.
Ten chłopak y, też z nimi był. I chyba jeszcze y, ta dziewczyna, tak mi się wydaje. To, to była taka szkolna paczka, z którymi Kasia się trzymała.
No ale czy podczas tamtego wyjazdu wydarzyło się coś szczególnego?
No właśnie nie jestem pewien, ale z tego wyjazdu Kasia wróciła jakaś odmieniona i od tego momentu zaczęła tak mocno imprezować. Cały czas była jakaś o coś zła, znerwicowana cały czas. I myślę, że wtedy o coś musiała się pokłócić z Anią, bo przestały się spotykać. Tak, właśnie chyba coś wtedy się musiało między nimi wydarzyć.
Nic się tam nie wydarzyło.
Tak, cały czas to mówisz, kiedy o tym wspominam, ale jakoś ci nie uwierzę.
No i dobrze.
Wysoki sądzie, czy ja mogę coś powiedzieć? Nazywam się Matylda Jarzębowska. Kaśka to moja koleżanka.
A ty czego tu chcesz? Po co tu przyszłaś?
Ale proszę o spokój. Czy to, co masz do powiedzenia, ma związek z tą sprawą?
Wydaje mi się, że tak.
W takim razie zostaniesz przesłuchana w charakterze świadka. Przygotuj dowód osobisty. Czy do pana są pytania?
Ja dziękuję.
Ja więcej nie mam, dziękuję.
Dziękuję panu. Proszę usiąść. Matylda, podaj mi dowód osobisty. Proszę zaprotokołować, że Matylda Jarzębowska była obecna przy przesłuchaniu innych świadków. Zajmij miejsce. Nazywasz się Matylda Jarzębowska, masz osiemnaście lat i mieszkasz w Poznaniu.
Tak.
Uczysz się jeszcze?
Tak, w liceum. Chodzę do tej samej klasy co Kaśka i Janka.
Ale nie jesteś spokrewniona z oskarżoną.
Nie. Jesteśmy koleżankami. To znaczy, byłyśmy.
Pouczam cię obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne, rozumiesz?
Tak.
To słuchamy, co istotnego masz do powiedzenia w tej sprawie.
Wysoki sądzie, ja przepraszam, że wyskoczyłam tak nagle. Bo to jest tak, że my z Kaśką... My się kiedyś przyjaźniłyśmy. Ale Kaśka to marzyła tylko o tym, żeby się wkręcić w towarzystwo bogatych w naszej klasie. To jest Anka, Monika i tak dalej. No jak to już się stało, jak już się zakumplowała z nimi, to mnie zaczęła olewać. Ciągle tylko ta Anka i Anka. Nagle to ona była jej najlepszą koleżanką.
No dobrze, ale Matyldo, czy to ma związek z tą sprawą, którą dzisiaj rozpoznajemy?
Moim zdaniem ma. Wysoki sądzie, Kaśka i Anka coś ukrywają. I to jest naprawdę coś poważnego. Ja nie wiedziałam, czy ja powinnam o tym mówić, ale może właśnie przez to wszystko Kaśka zepchnęła Ankę z tych schodów.
No dobrze, ale czy podejrzewasz, co ukrywają twoje koleżanki, czyli oskarżona i pokrzywdzona?
Ja tak do końca to nie wiem, ale one się wczoraj kłóciły pod szkołą. I ja to widziałam przypadkiem. One myślały, że nikogo nie ma w pobliżu. No ale byłam ja i podsłuchałam trochę.
No to opowiedz nam o tej kłótni.
No to tak, Kaśka krzyczała na Ankę, że ma już tego wszystkiego dość, że to wszystko jej wina. A Anka też krzyczała, że Kaśka ma się wziąć w garść i że ma nikomu o niczym nie mówić, bo jak powie, to tego pożałuje.
A widzi sąd, a nie mówiłam, to o te dragi chodzi. Anka się bała, że Kaśka ją wyda i wyjdzie na jaw.
Ale to właśnie nie o to chodziło.
Jak nie?
No nie, to chodziło o ten wyjazd, o którym mówił tata Kaśki.
A na jakiej podstawie tak twierdzisz?
No bo jak Anka krzyczała wtedy na Kaśkę, to wspomniała o tym wyjeździe. Mówiła, że nikt nie może się dowiedzieć, co tam się wydarzyło nad tym jeziorem. No i Kaśka się wtedy popłakała i powiedziała, żeby Anka dała jej wreszcie święty spokój. No i dlatego tu jestem dzisiaj. Przyszłam do sądu, bo się martwię o Kaśkę. Wysoki sądzie, ja nie wiem, nie mam pojęcia, co tam się stało nad tym jeziorem. Ale to naprawdę musiało być coś poważnego.
Kasiu, o co chodzi? Co tam się stało?
Nic się nigdzie nie stało. Matylda się przesłyszała.
Ona się nie przesłyszała i dobrze o tym wiesz.
Zamknij się, ty idiotko!
No sama się zamknij. Mam już tego wszystkiego dość, rozumiesz? Nie wytrzymam ani chwili dłużej. Wszystko powiem, wszystko!
Nic nie zrobiłyśmy, czaisz nic!
Proszę o spokój. Potrafisz się opanować? Do ciebie mówię, Aniu. Ale jak się zwracam do ciebie, proszę wstań.
Tak, wysoki sądzie, przepraszam.
Możesz na razie usiąść, Matyldo. Dziękuję ci bardzo. Kasiu, proszę wstań. Co chciałaś nam powiedzieć?
Ja już tak długo to wszystko ukrywałam. My, to znaczy ja i Janka. My zrobiłyśmy wtedy coś strasznego nad jeziorem w kwietniu.
No ale co takiego zrobiłyście?
Pojechaliśmy całą ekipą. Ja, Anka, Piotrek, Monika i jeszcze kilku znajomych. Wynajęliśmy domek w takim ośrodku wczasowym. Mieliśmy imprezować cały weekend.
No i imprezowaliśmy. Ja nie pamiętam, żeby coś tam strasznego się stało.
Ty to wtedy tak chlałeś, że chyba w ogóle nic nie pamiętasz. A zresztą nie było cię wtedy nad jeziorem, tylko ja i Janka byłyśmy.
Ale zwracaj się do sądu i powiedz, co tam się wydarzyło.
Do ośrodka zajechaliśmy w sobotę. No i tego samego dnia wieczorem zaczęliśmy imprezować. W pewnym momencie dołączył się do nas taki miejscowy chłopak. Miał na imię Bartek. Ance przyszło do głowy, żebyśmy poszli nad jezioro. No i poszłam z nią i on też z nami poszedł.
No i co działo się dalej?
Kiedy już byliśmy nad tym jeziorem, tam była taka łódka. No i wsiedliśmy do niej we trójkę, płynęliśmy na środek jeziora. Zaczęliśmy tam pić i gadać. Potem zaczęliśmy się wydurniać. Anka dla jaj zaczęła kołysać łódką. A Bartek akurat stał, stracił równowagę Wpadł do wody i zaczął się topić, a my mu nie pomogłyśmy.
A dlaczego mu nie pomogłyście?
Bo najpierw myślałyśmy, że on żartuje, że wcale się nie topi, a kiedy dotarło do nas, że on naprawdę potrzebuje pomocy, było już za późno. Bartek zniknął pod wodą i już nie wypłynął.
I co wtedy zrobiłyście?
Wróciłyśmy na brzeg. Ja mówiłam Ance, że chcę wezwać jakąś pomoc, ale ona powiedziała, że nikomu nic nie możemy powiedzieć, bo nas oskarżą i zamkną. Przyrzekłyśmy sobie milczenie. Potem wróciłyśmy na imprezę. Jak ktoś pytał, to mówi, mówiłyśmy, że Bartek się od nas odłączył i że my nie wiemy, gdzie on poszedł. No i tak znaleźli ciało, to nikt nas o nic nie podejrzewał, ale ja po prostu nie mogłam z tym żyć i
I co zrobiłaś?
zaczęłam brać narkotyki. Wzięłabym wszystko, żeby tylko o tym zapomnieć. I brałam wszystko, jak leci, <laughs> tylko że to nic nie pomagało. Ja ciągle miałam przed oczami Bartka, jak się topi. Widzę go za każdym razem, kiedy zamykam oczy. Ja nie potrafię, tak jak Anka, o tym nie myśleć. Ona martwi się tylko o siebie, teraz to widzę. I to dlatego ona mnie tak namawiała, żebym przestała brać. Ona dobrze wiedziała, dlaczego biorę i bała się, że w końcu komuś powiem prawdę.
Zawsze byłaś słaba. Ale nie pociągniesz mnie za sobą, rozumiesz? Ja nie pójdę do więzienia. Ten chłopak sam jest sobie winny. Nie moja wina, że on wpadł do tej wody. Poza tym ja już nic więcej nie powiem.
Masz takie prawo, ale wstań, jak się do ciebie zwracam. Jeżeli jeszcze raz się tak zachowasz, pójdziesz do zakładu karnego, bo zostanie ci wymierzona kara porządkowa do czternastu dni pozbawienia wolności. Czy to rozumiesz?
Tak, rozumiem.
Teraz możesz usiąść. I to jest ostatnie ostrzeżenie. Czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć?
Nie, ja po prostu chciałam przeprosić.
Dziękuję, usiądź. Ania, a czy ty chciałabyś coś powiedzieć jeszcze sądowi?
Nie.
Czy są jakieś wnioski?
Tak, Wysoki Sądzie, wobec okoliczności ujawnionych w toku tego procesu, ja proszę o odpisy protokołów dzisiejszej rozprawy celem wszczęcia postępowania o nieumyślne spowodowanie śmierci przeciwko pani Witkaczak i pani Lenkowskiej.
Dziękuję. Oczywiście protokoły zostaną przesłane. Panie mecenasie.
Ja żadnych wniosków nie mam. Dziękuję.
Zamykam przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Wysoki Sądzie, dla wszystkich uczestników tej sprawy jest wiadomym to, że ta sprawa ma tak zwane podwójne dno, czyli ową praprzyczynę, która doprowadziła do tego, że oskarżona stała się oskarżoną, a pokrzywdzona pokrzywdzoną. Ta praprzyczyna to owe wydarzenie z kwietnia nad jeziorem.
Ale nie czas i miejsce o tym mówić, bo to nie ten proces, nie to postępowanie, bo to postępowanie, ja tylko przypomnę, dotyczy średniego uszkodzenia ciała. I Wysoki Sądzie, tak naprawdę mowa prokuratora w takiej sprawie powinna być krótka, jasna, klarowna, bo też stan faktyczny był od samego początku nie budzący wątpliwości. Oskarżona przyznała się do winy zresztą na samym początku. Ale nie mogę sobie nie odmówić jednej rzeczy, jeśli sąd oczywiście pozwoli. Wysoki Sądzie, no, kogo mamy na tej sali? No, mamy ludzi, którzy mają osiemnaście lat. I czego się dowiadujemy na tej sali? Co dla osiemnastolatka jest normalne? A ono dla osiemnastolatka, Wysoki Sądzie, okazuje się, że jest normalny alkohol, narkotyki i przemoc. To jest porażające. Ja sobie akurat z tym nie potrafię dać rady. Konkludując jednakowoż, proszę, by sąd oczywiście uznał winę oskarżonej i za średnie uszkodzenie ciała wymierzył jej karę jednego roku pozbawienia wolności, zawieszając wykonanie tejże kary na okres próby lat trzech. To wszystko.
Dziękuję. Bardzo proszę, panie mecenasie.
Dziękuję, Wysoki Sądzie. Oczywiście, że oskarżona popełniła czyn określony w akcie oskarżenia. Ale należy, Wysoki Sądzie, zwrócić uwagę na te okoliczności, o których mówił pan prokurator przy zastosowaniu innego kryterium. Że wiek lat osiemnastu oznacza, że oskarżona jest pozbawiona doświadczenia życiowego, że jest to osoba młoda, która nie zdawała sobie sprawy z konsekwencji prawnych swojego zachowania. Mówię tutaj o popchnięciu koleżanki ze schodów, bo tego, jak słusznie zauważył pan prokurator, dotyczy niniejsze postępowanie. Wysoki Sądzie, ja uważam, że u progu dorosłości szkoda by było tej młodej dziewczynie wymierzać karę bądź co bądź z warunkowym zawieszeniem wykonania, ale jednak karę pozbawienia wolności. Dlatego, Wysoki Sądzie, ze względu na to, że oskarżona przyznała się do winy, że nie była dotychczas karana, że jest osobą młodą, uczącą się, wnoszę o to, aby sąd wymierzył oskarżonej karę ograniczenia wolności polegającą na pracy na wskazany przez sąd cel. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. O co, Kasiu, prosisz sąd?
Ja naprawdę o nic nie proszę. Chciałam tylko przeprosić.
Dziękuję, usiądź. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Rejonowy po rozpoznaniu sprawy Katarzyny Lenkowskiej uznaje ją za winną dokonania zarzucanego jej czynu i wymierza jej kary pięciu miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na okres próby lat trzech. Oddaje oskarżoną w okresie próby pod dozór kuratora, a ponadto zobowiązuje ją do kontynuowania nauki, powstrzymywania się od używania środków odurzających, informowania sądu o przebiegu okresu próby raz w miesiącu. Proszę usiąść. Osiemnastoletnia Katarzyna Lenkowska popełniła przestępstwo zagrożone karą do pięciu lat pozbawienia wolności. Zepchnęła swoją koleżankę ze schodów, spowodowała złamanie jej ręki i była zdziwiona, że została powiadomiona policja. To dobrze, że jest tyle młodych ludzi na sali. Chciałabym, abyście zapamiętali, że każdy dyrektor szkoły, jeżeli dojdzie na terenie placówki do popełnienia przestępstwa ściganego z urzędu, ma obowiązek powiadomić policję. Jeżeli tego nie zrobi, jemu samemu grozi odpowiedzialność karna. Uszkodzenie ciała na czas powyżej siedmiu dni jest przestępstwem ściganym z urzędu. Popełniłaś takie przestępstwo i musisz za nie odpowiedzieć. Twój obrońca wnosił, aby sąd wymierzył ci karę łagodniejszego rodzaju, dlatego że jesteś osobą młodą, uczącą się, ale jesteś również osobą zagrożoną uzależnieniem od narkotyków. Dlatego też sąd wymierzył ci karę pozbawienia wolności. Mam nadzieję, że wszyscy dzisiaj na tej sali zobaczyliście, że tak naprawdę przyczyną całego nieszczęścia w tej sprawie stał się alkohol. Bo gdyby dwie osiemnastolatki nie wypiły na łódce alkoholu, być może, a ja jestem pewna, że na pewno nie doszłoby do nieszczęścia. Nie rozumiem, dlaczego młodzi ludzie uważają, że mogą kontrolować swoje zachowanie, jeżeli są pod wpływem narkotyków, jeżeli piją. Dorośli tego nie potrafią. Dlaczego uważacie, że wy to potraficie zrobić? To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję Państwu.
Jutro na wokandzie sądu rodzinnego.
Hieny. Jeszcze wam mało?
Zapytałam go, gdzie był całą noc. Powiedział, że spał u kolegi.
A co miałem powiedzieć? Że się narąbałem i obudziłem się goły w obcym pokoju?
Gdybym wiedziała, że ma żonę, w życiu bym się z nim nie przespała.
To jest życie i księżniczka żebraka nie pokocha.
Co ty możesz o mnie wiedzieć, stara wiedźmo?
To co, ona będzie grać w tym serialu? Oszukałaś mnie!
Orzeczenie wyda sędzia Artur Lipiński.